Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wystąpił jakiś znawca prawa i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co powinienem uczynić, aby osiągnąć życie wieczne? On mu rzekł: Co jest napisane w prawie, jak tam czytasz? Odpowiadając powiedział: Będziesz miłował Pana swojego Boga całym swoim sercem i całą swoją duszą i całą swoją mocą i całą swoją myślą, a bliźniego swego jak samego siebie. Rzekł mu: Poprawnie odpowiedziałeś, czyń to, a będziesz żył. A on chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: Ale kto jest moim bliźnim? Podejmując to, Jezus powiedział: Pewien człowiek szedł z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ograbili go, zadali mu rany i odeszli, porzucając na pół umarłego. Przypadkiem szedł tą drogą jakiś kapłan, gdy jednak go zobaczył, ominął bokiem. Podobnie Lewita, który także znalazł się w tym miejscu, gdy zobaczył, ominął bokiem. Do tego samego miejsca doszedł też odbywający podróż Samarytanin i wzruszył się, gdy zobaczył. Przybliżył się, opatrzył jego rany, lejąc na nie oliwę i wino, wsadził go na swoje bydle, zawiózł go do zajazdu i zajął się nim. Nazajutrz wyjął 2 denary, dał właścicielowi zajazdu i powiedział: Pielęgnuj go. Jeśli coś więcej wydasz, gdy będę wracał, oddam ci. Który z tych trzech okazał się twoim zdaniem bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? Odpowiedział: Ten, który okazał mu miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie. Chciałbym poprosić, żebyśmy nie traktowali tej dzisiejszej Ewangelii, tej przypowieści o miłosiernym Samarytaninie wyłącznie jako takiej nauki o tym, że trzeba być dobrym człowiekiem, że trzeba pomagać komuś, jak widzimy, że ktoś jest poraniony, ktoś leży na ulicy, komuś dzieje się krzywda, Ktoś jest chory w szpitalu, czy nie wiem, jakiś bezdomny, to trzeba mu po prostu pomagać, pomóc. Oczywiście, że tego Pan Jezus naucza i ta nauka jest zawarta w tej przypowieści. Oczywiście, że tak, warto być tak dobrym człowiekiem, tak wspierającym innych, na miarę oczywiście naszych sił, możliwości, jak ten Samarytanin z tej dzisiejszej przypowieści. Ale nie jest na przykład uprawnione wnioskowanie na podstawie tej dzisiejszej Ewangelii i tej przypowieści, że każdy człowiek jest naszym bliźnim. Zobaczmy, Pan Jezus na końcu zadaje temu uczonemu w prawie, zadaje pytanie, który z tych trzech okazał się bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców. No i ten musiał, wbrew swoim zapewne dotychczasowym przekonaniom, powiedzieć Samarytanin. Bo chodzi o to, że dla Żydów Samarytanin, żaden Samarytanin, obojętnie jak postępował, nie był bliźnim, bo był Samarytaninem. Samarytanie to byli tacy ludzie, którzy zdradzili, weszli w jakieś takie, zdradzili swoją przynależność do ludu wybranego, weszli w jakieś kontakty, konszachty wręcz też wymieszali swój kult, wiarę w Boga z innymi wiarami i weszli właśnie w jakąś taką symbiozę z nieżydami. Potem tam jeszcze były różne między nimi, między Żydami a Samarytanami, takie właśnie jedni drugim tam, nie wiem, zbezcześcili świątynię. No w każdym razie dużo było takich, narosło takich po prostu na tle narodowym, też religijnym konfliktów i po prostu jakby jedni i drudzy raczej uważali, że jakby ich obowiązkiem jest nienawidzieć tych drugich. Tak więc Żydzi byli przekonani, że Samarytanina trzeba nienawidzieć tylko dlatego, że jest Samarytaninem. Dzisiaj też zdarzają się, nie, takie postawy i jeżeli je jakoś piętnujemy, czy ich unikamy, to słusznie. I właśnie Pan Jezus bardzo sprytnie, opowiadając tę przypowieść, jakby można powiedzieć zmusił tego uczonego w prawie do tego, żeby zmienił swoje zdanie, żeby przyznał, że jednak Samarytanin może być jego bliźnim. Może być bliźnim Żyda.
I to jest jakby bardzo w tym istotne w tej przypowieści, ale w tej przypowieści zawarte jest jeszcze inne i to jest właśnie fundamentalne nauczanie. Otóż Pan Jezus, opowiadając o tym Samarytaninie, opowiada o sobie. On jest tym Samarytaninem. On jest tym, który był już wtedy pewnie, choćby właśnie być może przez tego uczonego w piśmie, trochę tak znienawidzony, bo nauczał jakoś inaczej, bo jego zdaniem wypaczał nauczanie, stąd właśnie przyszedł go wypróbować, sprawdzić po raz kolejny, czy znów go przyłapie, czy znów przyłapie Pana Jezusa na jakimś nauczaniu niezgodnym właśnie z prawem, z nauczaniem, jakie obowiązuje w Izraelu. Pan Jezus był tym, którego potem jeszcze radykalniej właśnie znienawidzono, odrzucono, potraktowano właśnie jak Samarytanina. Zabić, usunąć, wróg ludu właśnie. Nie? Pan Jezus był krzyżowany dlatego, że był wrogiem ludu. Według nie, przywódców, niektórych przywódców Izraela. Był wrogiem tego narodu, więc właśnie umierał jak taki Samarytanin. I Pan Jezus jest tym, który pochyla się nad każdym poranionym człowiekiem. Nie zastanawia się, kim on jest. Nie zastanawia się, jakiej jest religii, jakiej narodowości, nie wiem, jakiej orientacji seksualnej. Po prostu się nie zastanawia. Pochyla się nad każdym. Nie zastanawia się, czy ten ktoś żyje w małżeństwie, nie w małżeństwie, czy żyje w niesakramentalnym związku, czy w jakimś tak zwanym wolnym związku. Nie pyta się, pochyla się nad każdym poranionym człowiekiem. Widzi rany człowieka. Tamci dwaj widzieli jakiś kłopot zapewne, dlatego ominęli, nie? Ten kapłan i lewita ominęli tego poranionego człowieka, bo oni, widząc go, widzieli kłopot, że jakąś nieczystość zaciągną, że może czasu im zabraknie, się spieszyli może. W każdym razie to był jakiś kłopot dla nich i żeby go uniknąć, tego kłopotu, to po prostu sobie jakoś to usprawiedliwiając, poszli dalej, nie pomagając mu. A ten Samarytanin, i taki właśnie jest Jezus, nie mógł przejść, nie potrafił przejść obojętnie wobec człowieka, który jest poraniony. A każdy człowiek, obojętnie jakie ma poglądy, do jakiej grupy społecznej należy, ma swoje rany. I na ogół jest właśnie często tak, że ci ludzie, którzy jakoś najbardziej nam, nazwijmy to w cudzysłowie, przeszkadzają, bo są jacyś właśnie inni, odmienni, to bardzo często właśnie ta ich odmienność bierze się z tych ran, które w sobie noszą. I to jest zasadnicze nauczanie płynące z tej dzisiejszej Ewangelii. Czy każdy człowiek jest naszym bliźnim? Wiem, że tak się przyjęło, tak bardzo często się powtarza i oczywiście nie mam nic przeciwko temu, ale mi się wydaje, że Pan Jezus tak nigdy nie powiedział. No, Pan Jezus mówił, miłujcie waszych nieprzyjaciół, ale nie powiedział, miłujcie waszych nieprzyjaciół, bo wszyscy są waszymi bliźnimi. Miłujcie przyjaciół, czyli bliźnich, i miłujcie nieprzyjaciół, czyli tych, którzy nie są waszymi bliźnimi. Właśnie, ale oczywiście, nie? Jeżeli komuś to pomaga, że po prostu potrafi kochać każdego człowieka, bo każdego człowieka nazywa bliźnim, w jakimś sensie każdy człowiek jest naszym bliźnim, bo wszyscy jesteśmy dziećmi Boga, no to okej, tylko mi chodzi o taką precyzję pewną, nie? Żebyśmy jakoś nie powtarzali takiego poglądu, że w tej konkretnej przypowieści Pan Jezus powiedział, że każdy człowiek jest naszym bliźnim. Na pewno nie jest tak, że jeżeli ktoś jest innej religii, innej narodowości, ma inne przekonania niż my, poglądy na jakieś kwestie i tak dalej, to już od razu nie będzie nigdy naszym bliźnim, nie może być naszym bliźnim. To na pewno tak. To na pewno tak. Ale będą ludzie, którzy nas, nie tylko, że będą od nas inni, będą mieli inne poglądy, przekonania, ale będą po prostu nas nienawidzieć. Będą naszymi wrogami, będą chcieli nas zniszczyć. I wtedy nie nazywajmy takiego człowieka na siłę bliźnim, ale starajmy się, próbujmy mimo wszystko ich kochać zgodnie z tym Jezusowym wezwaniem: miłujcie waszych nieprzyjaciół. I jeszcze jedna na koniec krótka uwaga. Czym jest ta oliwa, to wino, którym ten Samarytanin, czyli Jezus, opatruje rany tego człowieka? To jest jego miłość. Moim zdaniem to jest symbol miłości. Pan Jezus przychodzi leczyć nasze rany swoją miłością, a ta gospoda, do której zaprowadza tego poranionego człowieka, to jest po prostu Kościół, wspólnota Kościoła.
I te pieniądze, te denary, które tam Pan Jezus zostawia, to są sakramenty. Sakramenty, ale też w ogóle wszystko to, co otrzymaliśmy od Jezusa jako Kościół. To jest również Ewangelia, głoszenie słowa, ale na pewno przede wszystkim sakramenty. Sakramenty i Słowo Boże. O właśnie, to są te denary, bo zresztą Słowo Boże też jest takim, można powiedzieć, ósmym sakramentem. O tym też pamiętajmy. To moim zdaniem Pan Jezus chciał nam przekazać, opowiadając tę przepiękną przypowieść o miłosiernym Samarytaninie.